Co? Dobra. Okej.
Aha. Słychać mnie będzie? No live.
Już działa?
Ta, ta, ta. Powinien.
Ej, udostępnisz ekran?
A nie możesz wejść na mój kanał na YouTubie po prostu?
Wchodzą. A jak ty się nazywasz?
Erukolik.
Wszystko z dużej?
Nie. Tu Erukolik.
Eru Królik?
Tak. Szybkość strumienia. A, jakość gówniana.
A, czekaj. Ci na chwilę udostępnię. No, nie ma cię. Wpisałem cię.
Na YouTubie.
No jestem. A nie, nie jestem. <laughs>
Ja. Masz tu YouTube. Jezu, nie tu. Wejdź pierwsze w YouTube'a. Tu wpisuj.
Eru jak?
Erukolik. Czekaj, bo ja muszę ogarnąć, bo ja mam... Ja mam głupią trochę straszną mam tą. Straszną.
No.
Cześć, straszną mam.
Bo ja strasznie...
Ej, na razie oglądają nas dwie osoby.
Wiem, wiem, tylko czekaj. Bo ja mam plan transmisji. Ty, jak poprawić? Czekaj. Obraz. Rozdzielczość. Wynikowa. No wszystko powinno być dobrze. Typowe wartości FPS. Ja mogę to zmienić?
A, z opóźnieniem.
Ta, bo wszystkie live'y takie są. Chwila, chwila. Czekaj. Ale głupią tą mam, nie? Głupią grafikę.
No, ale dobra.
Rozdzielczość. Nie, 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 ja tego tak nie zostawię, ja to muszę poprawić.
Dobra, to ty to poprawiaj. Bo ja...
Nie, ja muszę na chwilę wyłączyć live'a i zaraz włączę.
Okej.
I stream? Działa? Czekaj. Ej, trwa live?
Co?
Działa live?
Sprawdzam. Weź rusz myszką.
Naruszamy.
Działa.
Yo, a jest dobra jakość?
Mega słaba, nawet nie widać liter.
Serio?
No.
Czekaj. Aha. To czekaj. Rot.
Dobra, gramy?
Czekaj, da się? Na pewno. Serio się da? Na pewno się da, bo ja tak średnio to widzę, żeby się dało.
To tam się da. Nie no, ja przeczytam.
A weź daj tam na cały ekran. Weź daj na pełny ekran. O.
Ty, jak widać to!
Czekaj. Polepszę się. Dajmy temu chwilę, bo to się muszę polepszyć chyba ta grafika trochę, mam wrażenie.
Na chwilę było to widać.
A czekaj, bo ja w gównianej grafice oglądałem. Czekaj. Dałem se HD. Ojeju. Jak gówno.
Czekaj, bo ja
Jak gówno widać. Wow. Tutaj proszę, żeby teraz działał.
Działa!
A dobra jest chociaż grafika?
Jest dobra.
Nie zacina?
Nie zacina.
Zacina, widzę na twoim, że zacina. O. No i zacina.
Co?
A nie, dobra, czekaj. A weź tak na cały ekran. Ej, dobra, teraz patrzę, dobra grafika jest. Da się przeczytać rzeczy.
No da się.
Ej, zobaczyłeś, że Miłosz gra w Robloxa? A nie, nie Miłosz, tylko ty. <laughs> Jezu. Ja się ciągle pomylam, bo N to jesteś ty, a nie Miłosz. Czego mi się pomyla? Dobra, w co gramy?
Dawaj gramy w Rivale.
Dobra. Tak szybko sobie sprawdzę, czy jest to dobra grafika. Nie no, rozdzielczość nawet.
Dobra.
Ale dobra.
Jezu, jak słyszę swój dźwięk. O, kurde, F9 mi się włączyło.
Dobra, jestem. Dobra, wracam.
Dobra, ej, poczekaj. Czyk.
Dobra. Dobra, dołączaj, dołączaj. Czy tylko coś sprawdzę. Czekaj, czekaj.
Dobra, gdzie jesteś?
Czekaj. Ej, dobra, spoczko grafika. Niezbyt dobra i niezbyt zła, tak.
Okej.
Dobra, chodź. Jest 18, to potem się pójdę uczyć i
Ja też.
wrócę.
O Jezu, ja słyszę ten dźwięk.
W razie pogorszyłem ze snajperki.
Ja gram na same noże.
Serio? Chcesz?
No.
Mi się nie chce sama. Mamej.
Guten Morgen, guten Morgen.
To.
Guten Morgen. Nie, nie chcę.
Dobra. Już trochę coś tam ci, znaczy robię ci. 2, 2, 0 jest.
Nie mogę się ruszyć, to już mogę.
Ej.
Plecy, w plecy czy w brzuch, nie wiem. Może gdzieś się trafi.
Dobra, rewolwerem cię dobijam.
Dobra. Ja gram na rączki.
Na rączki? Serio? Dobra.
Ty też?
Dobra.
Jak ty, kurde? Kurde.
Dobra, co?
Dobra, ja gram na fajn. Ja nie gram po prostu, no obojętne.
Uda. Uda.
I wanna be. I want. Nie no, ja. O, to masz Tommy Guna.
Ja Miłoszowi, że ma okrągły znak, ale.
Jak gówno broń teraz wziąłem.
O nie, tym grasz.
Dawaj jeszcze raz. Rematch.
A poczekaj. Na chwilę wyjdę.
Czemu?
No bo musi coś zrobić.
Dobra.
No.
Czego kontrakty zobaczę sobie. Tego. 2000 kili muszę mieć, a mam 800.
Ej, ja mam za 500 robuxów do tego.
Elimination.
Do minigana mam, do tego, do Exogana mam skina, tego, tą czarną dziurę.
Aha. Dobra, dawaj. Challenge 1v1.
Tylko że ja nie mam w tej chwili Exogana.
A. Dobra, dawaj. Dawaj tego.
Już, już idę. Już, tylko. O, poczekaj. Dobra. Dawaj tego.
Nie, dawaj 1v1. Dawaj 1v1. Dobra. Dawaj random mapę. Onyx.
Toksyk, naprawdę.
Onyx.
Nie dawał Wiłana.
Co to było? Na live jeszcze, ja nie mogę. Ej, ej, gówniane te hitboxy.
Na kuszy jest.
Dobra.
Ty lepiej się gra tą kuszą.
Mhm. Snajperką nie umiem grać.
Ja gram tym nożem. Ej. Nie, gramy tak dla live za chwilę w Steal a Brainrot.
Nie.
Możemy w co innego.
Dobra. Jak skończymy tę rundę, to możemy w coś innego.
Don't wanna be me, I wanna be. Sponiesz w piekle! Serio, z shurikenami. Shurikenami.
No bo one są mega szybkie.
No.
To mało miałeś szansę. Że na live brzmi jak jakiś down, ale dobra.
<laughs>
Pozdro.
Nie mów tak.
Co to jest?
A? Dobra. A tak. Czy mnie tu Dodgersami będzie zabijał?
Dobra, ej, grałem w coś innego?
Dobra. Dobra.
Dawaj w...
Ej, czemu mi tutaj na telefonie pisze, że są trzy osoby, a tutaj mi pisze, że jest jeden, że są, że jestem tylko ja. <laughs>
Nie wiem, dobra. To chcę to... O Jezu, jak to tak mówi.
Ale co?
To z opóźnieniem.
Wiem.
To jest takie... Ty, bo za 15 minut w Fiszu jest event.
No, fajne. To gramy.
Gramy w... Ty, bo za 15 minut... Event.
Ja gram w
Co?
mega nudną grę.
Mhm, to ja nie.
Albo nie.
Ja gram w...
Ja gram w Natural Disaster.
Dobra, ja nie. <laughs>
Mi laguje na tym kompie, jakbym miał, nie wiem, jeden FPS.
Albo też zagram w Natural.
Co?
Albo też zagram w Natural w sumie.
Dobra, to dołączam. Jezu! Jesteś?
<clears throat> Ja lecę na samą górę.
Dobra, ja też. Nie, są komputery, ty na samej górze, a ja...
Nie, dawaj razem na samą górę.
Już nie mogę wejść.
Serio?
No bo ktoś to zniszczył. No nie, to nie. No ktoś to zniszczył.
Jezu.
To ja muszę w piwnicy przetrwać.
Dawaj, musisz na polu przetrwać.
Dobra. Dobra. Nie.
Ja też nie, ja też nie. Ja zginę zaraz. Zginąłem.
Widziałem twoją głowę.
A
Aha.
ty sobie jak królewicz siedzisz sobie tam w piwnicy jakiejś.
Poczekaj. Myszka. Myszka mi nie działa.
Dlaczego?
Nie, nie, nie. Myszka mi nie działa, gram na strzałkach.
Aha. Z czołkami obracasz kamerą.
No. O Jezu, jak to się gra z dupy.
No, czołkami tak.
Gdzie mogę sobie podładować tą mychę? To potrzebuję.
Mhm.
Dlaczego mi się tu klawiatura? Odstawię tym.
Tu, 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 tu.
Poczekaj. To jest CS?
Co?
Muszę. Podłączam.
Ej, dobra, chodź, chodź.
Nie działa.
Dobra, to chodź. Chodź za mną. Ja cię zaprowadzę w fajne miejsce.
Działa. Już
Chodź i wejdź do takiego jednego miejsca. Chodź. Idziesz?
nie działa.
Dobra, chodź.
Takie gówno. No, nie umiem grać na strzałkach.
Nie umiesz patrzeć, ja teraz gram na strzałkach. O. Teraz.
Ale ja mam kamerę odwróconą na dół, a mi myszka nie działa.
No tak, ja też teraz obracam kamerą. I chodź do więzienia! Jest! Jestem więźniem. Oh my god. Nie mogę otworzyć drzwi, jestem tu uwięziony.
Gdzie jesteś?
Nie wiem.
Ej, pójdziesz do mnie?
Nie, ty pójdź do mnie.
Nie mogę.
A dlaczego?
Bo nic nie widzę.
Czemu nic nie mi?
Jeszcze
Chłopie, tsunami leci, a ja w celi jestem.
ja muszę przetrwać w swojej celi, a ty w swojej. No nie!
Urwało cię?
Jeszcze mi już rozwalił drzwi.
No mnie też jakiś typ rozwalił drzwi.
Taki nubek?
Ta, znaczy taki bacon mi.
Ej!
Ty, on mi rozwala podłogę. Ty, pomocy, on mi podłogę rozwala. Ty, za ile jest ten młotek? Ty, no chłop mi podłogę rozwalił, rozumiesz? Ej, pa, jakie małe zniszczenia.
Poczekaj.
Starą myszkę podpinam. O fu.
Ja sobie...
Żeby wysłać.
Grasz?
Już. Trochę?
Kurde, wycisz się.
Ten wur wur.
Tak.
Ej, mam ten młot. Mogę tym młotem wszystko niszczyć. Ale fajne.
Dobra.
Ale ja mam ten młot.
Jestem na dolnym piętrze.
A ja nie jestem, bo ja opuściłem rundę, żeby mieć ten młot. I zdobyłem młot sobie.
A jak go zdobyć?
Musisz oglądać reklamę.
Co?
Tak.
Ej, nie gadaj.
No tak, musisz oglądać reklamę. Nie żartuję.
Jakiś gościu jest downem. Ciągle. Czekaj.
I know, I know, I know.
A mam pooglądać reklamę, to już oglądam.
Ale musisz tu taką specjalną oglądać.
Wiem jaką. Masz młota naprawdę?
Tak.
No halo, jeszcze do tej gry. No nie, bo myszka nie działa.
Odepnij starą.
Ale to stara jest z wszystkiego przyklejona.
A.
Poczekaj. Ja to wytrze po swojemu tą myszkę, tylko nie wiem gdzie mam. No dobra. Dobra, jest okej. Zaświecić światło muszę. I podpiąć muszę. Jezu, jakim ja downem jestem.
Ha.
Ja mam jeszcze laptopa.
Masz paltopa.
Tak.
Dosłownie mogę niszczyć rzeczy.
Jak na razie muszę grać. Jak na razie gram na laptopie.
Daj.
Kurde. Dobra, jakoś to wyciągnę. Kurde. Kurde. Jest! O, myszkę podepnę. Działa!
Dobra, ja kończę live'a, bo mi się nie chce go robić.